No. To filmik z wejścia do ośrodka. Tutaj jest, proszę, nazizm.
Lah batak anau tekan tekan cungkong bang.
Ah, hi, no one. I'm doing a little record. We need to do a rematch. <laughs> Just in a few minutes I can play if you if you want. To jest nasz pokój. Tam panowie grali w szachy. To jest widoczek na super ogród. Można otworzyć pokój. Drzwi się słabo otwierają. Pokoik zarąbisty. Tu jest łazieneczka. Tu jestem ja. Okej. Kończymy.